pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, sto. Lewy sześć przytnij. Mostek trzydzieści. Lewy dwa przytnij. Lewy dwa przytnij, dwieście. dwieście. Lewy sześć czterdzieści. Lewy sześć czterdzieści. Lewy sześć do prawy sześć. Do prawy sześć sześćdziesiąt. Szykana od lewej. trzydzieści. Lewy trzy nie ciąć. Do prawy dwa z uwagą nie ciąć. Wyjdź plus. Do prawy dwa z uwagą nie ciąć. Wyjdź plus. osiemdziesiąt. Prawy sześć.
Dalej, dalej.
Prawy sześć do lewy trzy na oponach. Do prawy sześć plus. siedemdziesiąt. Lewy trzy przed ostatnią wysepką. Do prawy cztery plus. sześćdziesiąt.
Dalej, dalej.
Lewy sześć do prawy sześć. sto dwadzieścia. Prawy sześć, sto dwadzieścia. Lewy cztery długi. Lewy cztery długi sześćdziesiąt. Prawy trzy plus przytnij. Prawy trzy plus przytnij dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt. Lewy trzy przytnij do prawy trzy. Lewy trzy przytnij do prawy trzy. pięćdziesiąt prawą do pięćdziesiąt prawą do lewy dwa na oponach. Lewy dwa na oponach. dwieście. dwieście. Prawy sześć. Prawy sześć. dwieście. Przez mostek. Lewy trzy przytnij do prawy pięć. Przytnij do prawy pięć. czterdzieści. czterdzieści. Prawy pięć, czterdzieści. Lewy trzy nie ciąć trzydzieści. Lewy trzy nie ciąć trzydzieści. Prawy pięć długi do. Prawy pięć długi. Do lewy sześć.
Lewy sześć, do prawy pięć przytnij, dwadzieścia, dwadzieścia, lewy sześć, do prawy pięć nie ciąć. Prawy pięć nie ciąć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, prawy sześć, uwaga dziury, sto, uwaga. Lewy sześć, do prawy pięć, pięćdziesiąt. Prawy pięć, pięćdziesiąt. Prawy cztery, do lewy sześć, czterdzieści.
Późno.
Do lewy sześć, czterdzieści. Lewy sześć, siedemdziesiąt. siedemdziesiąt. Lewy sześć, osiemdziesiąt. Prawy sześć, do lewy trzy, bardzo długi minus, nie ciąć przez mostek. Lewy trzy, bardzo długi minus, nie ciąć przez mostek, trzydzieści. Prawy dwa długi, czterdzieści. Prawy dwa długi, czterdzieści. Lewy dwa nie ciąć. Lewy dwa nie ciąć, sto. sto. Prawy sześć nie ciąć. Do lewy sześć nie ciąć. Lewy sześć nie ciąć. Szczyt sześćdziesiąt. Prawy sześć przez szczyt czterdzieści. czterdzieści. Lewy trzy nie ciąć. Lewy trzy nie ciąć, dwieście. dwieście. Prawy trzy plus. Prawy trzy plus. Do lewy sześć na widłach. Do lewy sześć na widłach.
Kurwa mać.
Wyjeżdżamy. Poczekaj.